Czysty monitor czy brudny monitor? W większości przypadków brudny, więc trzeba go wyczyścić. A czym? AF. Ja tego używam w płynie dla wielkich plam i w pianie dla małych plam i dla dużych powierzchni. Uhu. Ha! Mamma mia! Alright, keep it in, keep it in, keep it in, and bum. Bum. O, wow. Jak nowy ekran AF da ci tą fantastyczną czystość. To wideo nie jest sponsorowane, ale mogłoby być. Wow. Ale jest czyściutki, jak nowy. Ja jestem bardzo zadowolony. Pozdrawiam. I polecam. Oczywiście ściereczka z mikrofibry.